Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć o bardzo ważnych zmianach, które odbędą się w tym roku na maturach, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak tutaj widzicie, w tle mam odpaloną konferencję pana ministra, czyli Przemysła, Przemysława Czarnka, czyli oczywiście to jest minister edukacji i nauki u nas w kraju. No i co z dzisiejszej konferencji można wywnioskować najważniejszego? Z najważniejszych rzeczy jest taka, że ze wszystkich przedmiotów tegorocznych wymagania egzaminacyjne są obniżone o około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, jak powiedział sam właśnie minister edukacji. I powiem wam szczerze, dla tych ludzi, którzy są jeszcze po gimnazjum, bo to jest ważna informacja, że to jest ważna zmiana dla ludzi, którzy są po gimnazjum, nie po podstawówce. No jest to na pewno świetna wiadomość, te wszystkie pandemie jeszcze w czasach gimnazjum, pamiętam właśnie, że były jeszcze strajki nauczycieli, później była ta pandemia, no i wszystkie roczniki, które jakby miały lekcje zdalne podczas pandemii, miały em, matury ustne po prostu odwołane, a w tym roku tak nie będzie. Jest to na pewno ważna różnica między tamtym rokiem a tym, że matury ustne na sto procent się odbędą, także jeśli ktoś cały czas łudził się, myślał, że ich nie będzie, no to one na pewno będą. No i z takich jeszcze ciekawszych rzeczy, no to warto, myślę, przypomnieć to, że z matury rozszerzonej jeszcze w tym roku dla ludzi po gimnazjum, czyli starym programem, nie muszą mieć trzydziestu procent rozszerzenia. Co do już uczniów, którzy idą nowym programem, czyli ci, którzy jeszcze, znaczy, którzy już mieli, którzy już byli po podstawówce, oni muszą z rozszerzenia mieć tak jak na podstawie, czyli co najmniej trzydzieści procent, żeby zdać. Myślę, że jest to na pewno fajna ciekawostka, jeśli ktoś w tym roku zdaje tą maturę i jest po gimnazjum, a o tym nie wiedział. No i z takich jeszcze właśnie rzeczy, które powiedział pan Czarnek, no to jak sam podkreślił właśnie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wrócą egzaminy ustne, z których zrezygnowano przez pandemię koronawirusa. No i po prostu, jak sam to tłumaczy, nie ma najmniejszych powodów, żeby od tego egzaminu ustnego odstąpić w sytuacji, w której warunki sanitarne absolutnie pozwalają na to, by się ten egzamin odbył. No i jeszcze z takimi ważnymi rzeczami, które odbyły się na tej konferencji, no to wiceminister pan Dariusz Piontkowski podkreślił, że zmiany formuły matury po prostu wiążą się z zmianami programowymi, no i jak i strukturalnymi, między innymi właśnie takimi jak likwidacja gimnazjum.
No i co jeszcze takiego ważnego mm, powiedział pan Czarnek na konferencji? No to oczywiście z takich ciekawszych rzeczy, myślę, że warto będzie to zapamiętać, jest to, że zmiany też obejmą pracę pisemną, czyli oczywiście z języka polskiego. Zamiast wypracowania na co najmniej czterysta słów, maturzyści będą musieli napisać pracę tylko na trzysta słów. Także no myślę, że jest to na pewno jakieś pocieszenie, chociaż tak szczerze jakby podchodząc do matury i po tych, po tych jakby no w sumie półtorej roku na zdalnym, to lepiej by było, jakby tych ustnych matur jednak nie było, szczególnie że tamte poprzednie roczniki miały odwołane, no ale zawsze to jest coś jednak, że zamiast tych czterystu słów um, będzie tylko trzysta. No i z takich jeszcze rzeczy, no to na przykład nie uległ zmianie czas, podczas którego maturzyści będą pisali egzamin, czyli będzie to dalej dwieście czterdzieści minut i to warto zapamiętać, ale jest bardzo ważna zmiana, czyli natomiast zmniejszona została liczba zadań, które maturzyści muszą rozwiązać. Maturzysta nie będzie mógł uzyskać siedemdziesiąt punktów, ale sześćdziesiąt punktów, czyli po prostu mniej punktów będzie do zdobycia. No i to jest mm, info, oficjalna informacja od dyrektora C K E, czyli pana Marcina Smolika. No także myślę, że to na pewno będzie ważna zmiana, która na pewno pomoże mm, uczniom w tym roku, którzy będą zdawali maturę. No i co z takich jeszcze mm, ciekawszych rzeczy, no to oczywiście zmiany widoczne są w języku polskim, no czyli tak jak już właśnie mówiłem o tym skróco-, znaczy o tej skróconej rozprawce, no a w językach obcych na poziomie podstawowym, częściowo na poziomie matematyki zmniejszono, jeżeli chodzi o liczby i formułę zadań. Wszystkie pozostałe przedmioty praktyczne będą realizowane na maturze na podobnych zasadach, jak ta formuła egzamina, egzaminu maturalnego, która obowiązywała od kilku lat. No i to są właśnie też oficjalne słowa pana wiceministra, czyli pana Piontkowskiego. No i oczywiście jeszcze z takich ciekawszych rzeczy do nowej matury, do nowej formy matury przystąpią absolwenci czteroletnich liceów ogólnokształcących, czyli oczywiście po podstawówce. No i absolwenci technikum będą pisać według starego systemu i ta sama zasada dotyczy osób, które chciałyby poprawić swoją ocenę. To jest właśnie ciekawe, bo jeśli na przykład komuś nie wyjdzie matura w tym roku, a jeszcze jest tym rocznikiem, który idzie po gimnazjum, czyli tym starym programem jeszcze idzie, to macie pięć lat na to, żeby tą maturę, żeby była taka możliwość poprawy tej matury według tego starego programu. Tam bodajże za pierwszą poprawę jeszcze płaci szkoła, ale już za kolejne wy musicie sami sobie za to zapłacić. No i warto oczywiście jeszcze mm, przypomnieć, co jest na tej maturze. No to oczywiście musicie napisać e, podstawowy polski, podstawową matematykę.
Podstawowy jeden język. Możecie sobie wybrać między niemieckim, no najczęściej to jest po prostu wybierane między niemieckim a angielskim. No i oczywiście musicie przystąpić do dwóch rozszerzeń, czyli języka i jakiegoś dowolnego przedmiotu, który byście chcieli rozszerzać. Najlepiej jest po prostu brać przedmiot, który macie rozszerzony w szkole, obojętnie na jakim kierunku nie jesteście, lub po prostu konkretnie pod studia, na które chcecie się dostać. Najlepiej po prostu sprawdzać na stronkach, jakie szkoły, jakie mają wymagania i jak te progi będą wyglądać. Także to tyle, co chciałem Wam w dzisiejszym odcinku powiedzieć. Oczywiście link do tej konferencji Wam przypnę w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. No i to tyle, co chciałem Was poinformować. Myślę, że komuś mogą się przydać te informacje. I to tyle. Także widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.